Siemano, tu MK Elastico, a to kolejny odcinek z serii Call of Duty 1, oczywiście. Dawaj, Johnson. Zarąbiście biegasz. Kocham cię za to. O! Dobra, idziemy. Go, go. Gra zapisana. Nie trafiłem, ale jestem do duszy. Dobra. What the hell? What the hell? No, go, go, go. MG42. Kurde, ile tych tu Niemców tu będzie? Wycofują się, haha. Idziemy za naszym kapitanem Flame. Go, go, go. Dzisiaj będzie tylko jedna misja, bo jest trochę taka dłuższa. Wczoraj sorry, że nie było intra ani końcówki, ponieważ związane z tym rzeczy to jeszcze nie mam odblokowanego HD powyżej 15 minut. What the hell are you doing? No nie, no nie, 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 nie. No kontynuuj. Dobra. Chociaż jesteśmy tutaj.
I szybko. Tu, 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 tu. Idziemy za panem Folejem. A wy gdzie tu? Dobra, idziemy na nich! O, FG42. Dobra. Zaciął się. Ciota. Już mnie chciał tu zabić pan. Tu będzie chyba drugi. No! Szybko. Dawaj. No. Już myślałem, że zginąłem. Dobra. Poszło. Good shot. Aha, mam tam czołg zniszczyć. To weźmiemy sobie Panzerfausta. No co tak strzelasz jak ten głupek, porąbaniec? No jak ja i tak cię zastrzelę. Kaboom, man! Idziemy. Zaraz będzie o moździerze w nas walą. <laughs> A sobie przeszedłem. I tu będzie. Dobra. Wyprzedzam ich, no ale spoko.
Hehe. Cioteczki. O, tu nawet jest ten snajpa. Uhuhu. Dobra, moździerze zdjęte. Skąd tak nawala? Stamtąd. Dobra. Hehe, jaki cienias. MP40. Przegrupuj się z kapitanem Foleyem i wsiądź do samochodu. Tu powinien być samochód. Siemeniu? No co tam? O, jedzie. Ale zarąbiste są te samochody. Normalnie sam. Uda nam się dotrzeć tym złomem do batalionu. Co mam im przekazać? No co? Dostarczcie to do rąk własnych majora Sheparda. Powiedzcie mu, że kompania B zabezpieczyła miasto, ale długo go nie utrzymamy, jeśli nie dostaniemy posiłku. Zrozumieliście, sierżancie? Och, tak, sir. Oczywiście. Przejedziemy przez pozycję wroga w tej francuskiej konserwie. Może namaluje pan na niej tarczę, sir. Dobra, nie chcę się czytać. Tam było Sheparda. Shepard był w MW2, tym złym, którego musieliśmy bić. Tak soap, co go tak siu, tak nożykiem wziął. Sorki, że w poprzednim odcinku tak było cicho mówiłem. Dobra, ja się z wami żegnam. To by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Więc siema, pa i cześć!